Siemanko, z tej strony dodo trzy dwa jeden, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pootwieramy sobie paczki i zagramy mecz bez Mbappé, ponieważ no niestety już jestem blisko, ale teraz Mbappé co rośnie jego cena, jest warta w okolicach czterystu tysięcy. No mam nadzieję, że jak, ym, że po nagrodach następnych dwadzieścia pięć tysięcy monet będę brać, będzie mnie stać. Albo już teraz. Może jednak powiedziałem to przedwcześnie. Paczka piłkarzy Electrum Prime, paczka piłkarzy Electrum Prime, tamta rzadkich, paczka piłkarzy. Dobra, wiecie, widzicie te nazwy. To są wszystkie paczki za ważne mecze. I pierwsza z jednym rzadkim piłkarzem. Tu nie może być nic dobrego. Tak też się dzieje. Kto? Jest to, proszę Państwa, Giannini. Co to jest za kraj? Wyspy Zielonego Przylądka. Pff. Dobra, tego na listę transferową. No i następna paczka. No liczę, że coś wyleci, ale pewnie nic z tych pięciu paczek nie będzie. To nie są jakieś świetne paczki, ale też nie są jakieś mega, mega słabe. Teraz znów bez ekranów. Kto? Oyarzabal. Dobry pod S B C, mimo wszystko. No, dwie karty z kołem bolu, ale tak to to nic poza tym. Teraz złota paczka zawodników premium. Nie lubię tych paczek. Jakoś do mnie nie przemawiają. Nie będzie ekranów pewnie, <laughs> nie będzie walkoutu. Tak jak zawsze w tych paczkach. No. Niestety tak też się dzieje. Jest to Vasquez. Dobry podzgranie do S B C, do tego Oyarzabala, ale no nie na, nie, nie, o, nie na to liczymy. Tyle paczek wam przygotowano, no przynajmniej jest Krzysztof Piątek, a, a nic nie leci na razie. No masakra. To teraz tak zmieńmy system i polećmy z tą paczką, paczką piłkarzy, rzadkich piłkarzy Electrum Prime. Niby to teoretycznie najlepszą, są ekrany bez walkout. Francuz, bramkarz to będzie Truffier. I Buffon, no chociaż osiem pięć by dali, bo takie tam karty to osiem cztery, osiem trzy to nie są zbyt dużo warte, no widzicie, dwa tysiące. To Buffon, no też nic nie będzie warte. No nie wierzę, że Buffon będzie coś warty. Ojeny. Ile to jest? O kurde, co ja klikam? Że tak się klika? Porównaj cenę, no też. To jest to samo, to są trzy tysiące, no to, to nam nie pomoże. Może ten Skokko.
Tysiąc monet, no nie, no nie. Nie, nie na to liczymy. Paczka piłkarza Rektum Prime. A wiecie co? Skip paczka, skip paczka. Skip paczka, może to coś pomoże, ale pewnie nie. I nic. Także widzimy się w meczu. Co to jest za klub? Sal... Salerno, ale to jest druga włoska. No to nic to nie będzie warte, prawda? Nie ma żadnego rzadkiego Irlandczyka, one chodzą teraz po parę tysięcy. No też, to są dwa tysiące, no. Jeny. Może ten Stele. Nie, nic, nic, po prostu nic. Liczę, że kurczę, chociaż ktoś... Dobrze, dobrze, Neres w okolicach dwóch tysięcy monet. I to będzie tyle. Wystaw na licytację. Potrzebujemy tych końców, no potrzebujemy. Ile tych duplikatów? Dobra, widzimy się w meczu. I oto skład mojego przeciwnika najprawdopodobniej robi Icon Swap. Nie, on nie robi Icon Swapów. To jest po prostu skład złożony z zawodników z Niemiec. Okej. Oto skład mojego przeciwnika. No i jestem teraz pewien, że będzie grać, ponieważ ma wypożyczonego Del Piero. No i zwyczajny skład z Premier League, z którymi nienawidzę grać. Na szczęście nie ma Rashforda. Mam złe wspomnienia. A więc zaczynamy ten mecz z Del Piero. Mamy Pujola, na obronie mamy Hierro. Nic nam się nie może wydarzyć. Pierwsza akcja, Osimhen, piękna klepka z Neymarem. Neymar. Tutaj chyba mogłem odegrać do Osimhena, ale strzeliłem. I nad poprzeczką. Neymar niestety nie trafia gol. Remi, podanie, odegranie do Osimhena. No i chyba przyznacie, że ładne są te akcje. W ataku Neymar, Osimhen, jeszcze Rewi się w to podłączył i bezlitosne wykończenie jeden do zera. I tutaj Neymar prowadzi piłkę. Neymar, no jestem prawie już w polu karnym, więc strzelam, ale zbyt za bardzo w D H, żeby ten bramkarz tego nie obronił. Osimhen tutaj finezja, De Gea broni, od słupka się odbija. No i typowa FIFA, dobitka Neymara, dwa do zera. Co dalej? Trzecia bramka. Nie było tego w powtórkach Rage. Dziękuję. Przechodzimy do następnego meczu. I oto skład mojego przeciwnika Haaland oraz Havertz bez grania Adama Traore z cieniem. Reszta w zasadzie z tej gry nie ma. Obrona Didi. No nie no, Laporte z Vertonghenem.
Zaczynamy ten mecz. Zobaczmy, jak się potoczyły losy tego spotkania. Neymar R. Tutaj niepotrzebna zupełnie finezja. Muszę pamiętać, żeby tych finezji nie stosować zbyt często. Tutaj, uwaga, Haaland ma na swojej lepszej lewej nodze, o ile się nie mylę, to jest jego lepsza noga. No ale mamy bramkarza światowej klasy między słupkami. Jest to oczywiście Jan Oblak. Teraz wrzutka w pole karne. Aouar wygrywa główkę z Adamą Traore, ale fatalny to był strzał. Nie było nawet zagrożenia bramki. Remi to musi się skończyć tak, a nie inaczej, czyli golem. Remi! Ależ to przestrzelił. Beznadziejne. Strzał. A teraz Osimhen. Tutaj finezja. Uderzenie zza pola karnego. Świetny strzał. No ale Kacper Schmeichel popisuje się kapitalną interwencją. Niektórzy bramkarze by tego pewnie nie obronili, a tutaj piękna wymiana piłek z Bellerinem Osimhena i Osimhen trafia do siatki. Yy, cieszynka kota. No i tutaj mamy akcję mojego przeciwnika. Znów Haaland, ale z prawej nogi to on właśnie takie rzeczy potrafi zrobić. Fatalny strzał. Bardzo fatalny. I to był Rage Quit. dwa do zera. O ile się nie mylę, to było dwa do zera, bo już nawet nie wiem, ile to było. Tak, dwa do zera. No gościu postanowił wyjść przed końcem pierwszej połowy, a my odbieramy player picka z wypożyczonymi ikonami. Do wyboru Optimus Prime. To będzie ciekawe. No i teraz, jak z, z uwagi na to, że znów mamy Rage Quit, to może sobie tą ikoną na wypożyczeniu, którą dostaniemy, zagramy. Oczywiście właśnie. Odblokowujemy. Historia ikon na wypożyczenie. Dostajemy pika do wyboru. Pika do wyboru. I il, z ilu zawodników? Chyba z trzech. I tutaj mamy świetne karty. Lothar Matthäus, który jest kartą kapitalną. Wysoka, wysoka. Tutaj mamy świetne strzały dalekie. Może trochę gorsze wykończenie. Myślę, że się na Matthäusa zdecyduje. Cechy może jakieś zewnętrzna część stopy? Nie. Stoiczkow, no też kapitalna karta. Ale chyba bardziej bym się zdecydował na nie na Bułgara, tylko na Niemca. Jeszcze George Best, który też wygląda kapitalnie. Ale ja się zdecyduję na Niemca. Zagra sobie za Aouara, no ta, ta karta jest chora, no tylko ten dribbling, ta zwinność może y, jest słaba, ale na siedem meczy jak najbardziej okej. Lothar Matthäus wybrany. I teraz gramy właśnie sobie nim mecz za Aouara.
Mój przeciwnik najprawdopodobniej robi słaby z Bundesligi. Właśnie tutaj pokazany był przed chwilą na ekranie właśnie Lothar Matthäus. Zobaczmy, jak się ten mecz rozwinął tutaj Witsel. Świetne podanie, no i um, tak. Dalej. Następna akcja. Kai Havertz trafia. O dobra, już cieszynki nie pokazuj, ja chcę następną akcję. <laughs> Müller tam w tle, jak, jaka zadowolona mina. No ale jak jest Lothar Matthäus, to jest Lothar Matthäus. Petarda w wykonaniu Baumann, kapitalna interwencja. I tutaj znów akcja mojego przeciwnika. Wiedziałem, że to będzie zacięty mecz. Mateusz próbuje wywalczyć piłkę, no i niezrozumiała zupełnie yy, decyzja mojego przeciwnika. Strzał z tak daleka Havertzem. Tutaj Bellerin, podanie Vardy. Gościu grał na wysokim pressingu, więc wiedziałem, że jak, jak zawodnicy zgromadzą się, by robić pressing na jednej stronie, to na drugiej będzie odsłonięta. Druga strona będzie odsłonięta, a Lothar Matthäus trafia. Po prostu trafia. No i tutaj przejęcie piłki, Neymar, podanie, Osimhen, Osimhen, Osimhen i to jest dwa do jednego, o ile się nie mylę. Mogę się pomylić. Powiedzcie, się mylę. No i Thomas Müller. Pusta bramka, dobitka. Co on zrobił w tej sytuacji najlepszego? To ja nie wiem. Nie wiem też, jak obronił tą, pi- tą piłkę Baumann. To był kapitalny rzut wolny w wykonaniu Matthäusa, a Baumann tak to obronił. No i jeszcze trzecią strzeliłem bramkę, ale gość już postanowił zrezygnować z tego meczu. Tutaj jeszcze macie statystyki trzy jeden, tak jak mówiłem. No i fajnie to idzie. Jak nie nagrywałem tego odcinka, to mi tak nie szło w tej lidze dziewiątej, jestem w lidze dziewiątej. Yy, tak mi nie szło w tej lidze dziewiątej i już miałem o jeden punkt ratingu i bym spadł. A no i to byłoby w zasadzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Takie trzy mecze, <laughs> czyli tak naprawdę półtora. No ale no chyba tyle wystarczy. Bilans. dwieście, to była dwieście dwudziesta druga wygrana. Na razie żadnych S B C piłkarzy nie robię, więc widzimy się w następnym odcinku, gdy będę kupować Mbappé.